Did you know that the Feast of Tabernacles is called a feast of the Lord?
Czy wiedziałeś, że Święto Namiotów jest świętem Pana? Wiele razy ludzie podchodząc do mnie, mówią mi, Jürgen, bardzo nam się podoba Święto Namiotów z chrześcijańską ambasadą.
Many times people come to me and they say, Jürgen, we really like the Feast of Tabernacles of the Christian Embassy. Now let me tell you, the Feast of Tabernacles is not a feast of the Christian Embassy.
Ale wiedz to, że Święto Namiotów to nie święto chrześcijańskiej ambasady. To jest święto, które Pan nazywa swoim świętem.
This is a feast where God says, this is my feast. And we as Christian Embassy, for now more than forty-two years, we have the incredible privilege to be stewards, uh, to be organizers of this feast here in Jerusalem.
My jako chrześcijańska ambasada od ponad czterdziestu dwóch lat mamy ogromny zaszczyt być niczym włodarz, organizator tego święta tutaj w Jerozolimie.
And what a blessing it is to see the nations of the world coming year after year to celebrate this feast of the Lord.
A jakim błogosławieństwem jest zobaczyć przybywające narody corocznie, by celebrować święto Pana.
And then the Lord calls in Leviticus chapter twenty-three, verse one, he gives it a special name.
Pan w Księdze Kapłańskiej dwadzieścia trzy, jeden dwa nadaje temu specjalną nazwę.
He says, those feasts, they are my appointed times.
Ten czas to moje uroczystości, święte zgromadzenie, a hebrajska nazwa tego czasu to Moed.
The Hebrew word for that is the word moed. And the best way how you could probably explain a moed is like a specific calendar entries where God says, that's the time when I want to meet with you.
A najłatwiej wytłumaczyć ten Moed jako konkretny czas wyznaczony w kalendarzu, gdzie Bóg mówi, to jest ten moment, w którym chcę się z tobą spotkać.
So in a way, there is an open standing invitation of the Lord where the Lord says, I already have a date in my calendar that where I want to meet you right here in Jerusalem.
To otwarte zaproszenie, gdzie Pan mówi, mam ustaloną konkretną datę w moim kalendarzu, w którym oczekuję Cię w Jerozolimie.
And of course, I'm fully aware that the Lord is everywhere to be found at any time, at any location.
Oczywiście Bóg jest wszędzie obecny, w każdym czasie i w każdym miejscu na ziemi.
However, there are special times where the Lord wants to meet us in unique ways.
Ale jest taki specjalny czas, gdy Pan chce się spotkać w szczególny sposób.
And we hear this so many times from pilgrims coming up from around the world, how special this time was in Jerusalem.
Słyszymy później od pielgrzymów tutaj przybyłych, jakim wyjątkowym czasem był ten spędzony czas w Jerozolimie.
They said it's really, we met with God right here.
Jak realnie spotkali się z Bogiem.
And when the people of Israel were coming to celebrate the feast, they went into the temple uh, according to this, uh, along this uh, gigantic staircase.
Kiedy Izraelczycy przybywali w przeszłości do Jerozolimy, wchodzili do świątyni przez te gigantyczne schody południowe.
And if you follow me along those staircases, you will notice something very quickly, that each one of those stairs that are walking up to the temple has a slight different size.
Jak teraz podążycie za mną, zauważycie coś ciekawego. Te schody, które prowadziły do świątyni, mają różne wielkości.
And this wasn't because the Jewish people couldn't do it better at the time two thousand years ago, but the rabbi said this was very intentionally done, because they said coming up to the house of the Lord to meet the Lord during the Feast of Tabernacles or to any other occasion should never become a routine.
I to nie ma nic wspólnego, że oni nie potrafili lepiej budować te dwa tysiące lat temu. Ale rabini mówią, iż było to celowe. Bo gdy zbliżasz się do domu pańskiego, by spotkać się z nim podczas święta namiotów lub innego z tych świąt pielgrzymich, to nigdy nie powinno się podchodzić arogancko.
So to speak, you need to think about every single step that you take into the presence of God.
I masz myśleć o każdym swoim z kroków prowadzącym się przed oblicze Pana.
And what a beautiful parallel it is also for our experience.
A jaka to piękna paralela dla naszego życia i doświadczenia.
We Can tell you so many stories how people experience the very presence of the Lord each year in a different way.
Możemy wam opowiedzieć o wielu doświadczeniach, jak ludzie tu doświadczyli Pana. W różny sposób przez te lata.
There is never a routine where we know things were happening the same way how last year.
Tutaj nie ma rutyny. Bo nic nie wydarzy się tak samo jak w roku poprzednim.
Each year the Lord shows up in fresh and in new and dynamic ways.
Pan pojawia się zawsze w nowy, ożywszy sposób.
And I want to personally invite you to join us this year.
Chcę Cię zaprosić, byś dołączył do nas w tym roku.
Join us as we go up to the mountain of the Lord to meet Him here in Jerusalem.
Jak będziemy szli ku górze Pana, by spotkać się z Nim tu w Jerozolimie.
I look forward seeing you here in Jerusalem.
Do zobaczenia tu w Jerozolimie.